Teraz tak, pokażę.
Jestem na cudownej arenie.
I teraz tak, chodź tutaj do boku maksymalnie. Żeby zgliczować tego bossa, muszę go wezwać za areną, żeby ten slime champion spadł, on się wtedy zabije magicznie i bijemy się wtedy faktycznie ze slime godem.
Mhm. Aha. No dobra.
Odkryłem to zupełnym przypadkiem dzisiaj. Także poczekaj.
Mam już je bić?
No. Nie musimy go bić w dzień. Masz jeszcze bekon.
Bekon.
Teraz... O, i teraz on nie chce wylecieć za mapę. My wracamy na arenę i tam przechodzi w drugą fazę. I się teraz bijemy Slime Goda.
The fuck, ale pojebane im. A gdzie jest Slime God?
No i już sieć malinowy pada. No.
Ja PD, jakie to było proste.
<laughs> No właśnie wiem.
Kurwa.
<laughs> Słuchaj,
Halibut mi ewoluuje.
a Mimura Masa już powinna ewoluować chyba.
Chyba.
Nie, mam 5,1.
Nie, nie ewoluuje mi jednak. Jednak coś się popierdoliło.
Bijemy go drugi raz, bo będziemy potrzebowali dużo tego Bright Gelu.
Ja mam 52, ale no dobra, możemy jak najbardziej.
Będziemy go dużo potrzebowali, bo ja potrzebuję armoru i potrzebuję zbroi. Znaczy, tfu, co ja gadam? Potrzebuję armoru i potrzebuję broni.
To co, zajebać skurczybąka.
Dobra. I do domu.
O kurde, czekaj, bo mi itemy spadły.
Dobra, chodź do domu, postaw tu jego ten infernowy relikt, bo żeś wciągnął oba.
O.
Dobra, hej, cześć, siemanko, z StarDuszekGames, ze mną jest Koczel.
Siema.
I za mną Odcok i no. I Lesiu Czarny. No, że jesteś, się też przywitaj, bo nagrywam. Chyba witamy w Terrarii Calamity Infernum. Slime God został zbity. Dwa kotki jego z nami nie ma.
Static Refiner. Czym jest Static Refiner i jak to się robi? Okej. Już widzę, jak to się robi. Nie pamiętam autentycznie. Tak dawno temu to robiliśmy, że nie pamiętałem. No, Static Refiner. I teraz ta stacja do robienia rzeczy z glutów jest lepsza.
<laughs> Super.
Jupi. Dobra. Teraz w końcu mogę sobie wziąć to, co miałem zrobić. Jak sobie tylko przypomnę do jasnej energii, jak to się robiło. Zrobię sobie od razu armor. Bo tego żelowego armora potrzebuję. Jaki set bonus? Extra jump. Amunition. Kurde, nie ten zrobiłem, co trzeba było. Zrobiłem twój hełm zamiast swojego.
Super.
No ci zrobię resztę armora. Masz armor.
Thank you very much.
No.
A.
Tak, melee damage. <laughs> To chciałem. Dobra. Wracając do clue tego, co ja miałem w ogóle skraftować. Crafting. To jeszcze miedzi potrzebuję. Do jasnej anielki. <laughs> Zgadnij, kto właśnie całą cynę wywalił do kosza.
Nie wiem.
Zostańmy w niewiedzy, dobrze?
Honeycomb. Potrzebuję to coś. I potrzebuję jeszcze drugie coś, <laughs> czyli shark coś tam, żeby zrobić coś tam.
Jupi, nie wiemy, co robimy. Klasyk.
No. Muszę zabić Queen Bee.
Czy mam już jajka, żeby podnieść ten miecz? Nie.
Nie wiem, chodź pomóż mi zabić Queen Bee.
Czekaj, 10 miedzi muszę, 10 cyny muszę dosłownie wykopać. To się na 10 sztabek. Wykopię i do ciebie przyjdę.
No.
Dobra, i tak aktualnie tego Mechanical Anvila nie potrzebuję teraz, nie? Ty będziesz potrzebował.
No. <laughs> Na Moonlorda tego dziada.
Ja chyba będę potrzebował Beetle Armor, jak dobrze kojarzę.
Tak. Nie. Będziesz potrzebował tego. Z żółwi.
O Boże. Masowa eksterminacja żółwi się szykuje.
Z żółwi, a potem będziesz robił tego żuka.
Lolka gra w Overwatcha.
Chyba. <gasps> Nie wierzę. Nie, nie masz dowodów.
Nie mam dowodów, siedzę koło niego, nie mam dowodów.
<laughs> Nie masz dowodów. Ja tego nie widzę.
Absolutnie.
Kłamstwo.
Zdjęcie mam ci wysłać.
Tak.
Spoko. Amonyt. Ty kur... <laughs>
Nie ma.
Mendo Częstochowska. Przeglądam tutorial do tego. Ham wyłączył, bo nie, żeby ci nie robił zdjęcia, żeby mu nie robił zdjęcia. Zgłośne.
Pomóż mi bić tą kłębek. Bo nie mam do niej summonerki.
Dobra, czekaj. Jezu. Ja zastanawiam nad tym jednym tym akcesorium, co zwiększa life regen.
Niepotrzebne. Dobra, czekaj, to ja już sobie znajdę. Może mamy w tym...
Już, już, już biorę się i idę.
Nie mamy. Chyba. Masz przy sobie?
Jedziemy. To do mnie pisze.
Masz czy nie masz?
Mam. Maciek teleport na dżunglę.
Dawaj ją.
Już, już, już wyjmuję tylko z kieszeni. Gdzie to jest tu? Halo? A, bo nie jesteśmy na dżungli teoretycznie.
Mhm.
Teraz jesteśmy na dżungli.
Gdzie ona jest?
Miecz absolutnie nic nie bije. Też umiem szarżować dziaduwo.
Chodź się bić!
Do nieba, do piekła. Kurde, dobra, wkurzyłaś mnie na ostro. Nieważne.
Użyła go na ostro. <laughs> Albo mi się zdaje, albo ja robię dla niej znikomy damage. Może jakbym trafił, to dawał większy.
No, poleciał.
Ty, nie rozpędzaj się tak. What the fuck? Żyj tam. Już prawie nie żyją. Na strzała jest.
No, a mi się skończyło latanie.
Dobra, to poczekaj chwilkę. O, oby wypadło.
A mi komba potrzebujesz, mam.
Tego nie ma, tego nie ma, nie ma. To, to, to nie. O, to, to. Dzięki, dzięki.
Bum. Dobra, to słuchaj, ja się szykuję do mojej ulubionej czynności. Pod koniec early game'u.
Czyli
Wielkie wysadzanie piekła. Można lawę wrzucić do tego. No, lawę można wrzucić do tego.
jesteś popierdolony, człowieku.
Na moją usprawiedliwienie spadłem może dzisiaj z 3 godziny.
To nie usprawiedliwienie, to głupota.
Dobra. No, arena jest długa. Myślę, że kurde wystarczy. Jak nie, to się ją przedłuży.